Film prezentujący Muzeum Historii Żydów Polskich Polin w Warszawie, zmontowany z serii szybkich ujęć. Elementy scenografii, freski, mapy, filmy, makiety architektoniczne i obrazy, rzędy książek. Dynamiczne ujęcia na rekonstrukcję sklepienia XVII-wiecznej drewnianej synagogi w Gwoźdźcach. Eksponaty: drewniana kaczka, zwój Estery, rekonstrukcja średniowiecznej grafiki, scenografia przedstawiająca ortodoksyjnych Żydów, okrągła dekoracja z hebrajskimi napisami. Animacja wyświetlana na ścianie, kolejne eksponaty, obraz z Żydem w bibliotece, grafika przedstawiająca dwie dziewczynki oraz starszego mężczyznę przy torach kolejowych. Czasopisma po hebrajsku, rekonstrukcja ulicy z początku XX wieku z żydowskimi sklepami, widok na muzeum z zewnątrz, ujęcia z lotu ptaka na nowoczesną bryłę budynku, biała plansza z logotypem Warszawy, poniżej ikony mediów społecznościowych i napis Go to Warsaw.